Jesteśmy na ćwierćfinale Pequeńo Bonus turnieju. O, ładnie. Rozgrywanego w ramach sto piętnastego Międzynarodowego Turnieju ROSENHOF darek Cup. Na pierwszym planie Franek Stępień z Bełchatowa, a z drugiej strony Norbert WITAS z Bolesławiec, czyli Bełchatów Bolesławiec. B B B. Pierwszego seta wygrał Franek sześć do dwóch, no i teraz prowadzi cztery, cztery do trzech. Jak Norbert WITAS, to oczywiście cała jego wspaniała rodzinka, Filip, Małgosia, Klaudia. Klaudia zawsze dłubie coś tam w komórze, zaraz pod-, podejrzymy, co tam, co tam pisze, nie, nie zobaczymy. Wszystko tajemnica jest. O, Maciek już przebrany. Po prysznicu chyba, tak? Kibicujesz swojemu kumplowi?
Na razie mu dobrze idzie.
Dobrze mu idzie, bo kibicujesz, dlatego chyba. No ale rodzinka Norberta też kibicuje. I zaraz zobaczymy, jak to pójdzie. O, świetny serwis, no proszę. Świetny serwis i mamy piętnaście zero. dwa sześć, trzy cztery, piętnaście zero. Może tym razem z innego ujęcia kamery. No nie jest to najlepszy pomysł. No i trzydzieści zero. Czyli szansa na wyrównanie. Na wyrównanie w drugim secie po cztery. No, długa wymiana, intensywna. Uciekasz. Trzymaj się, Tomasz. No, szkoda. To było szybkie trzydzieści zero i jest szybkie po czterdzieści. No i teraz chyba najważniejsze jest te piłki. No, wytrzyma to Norbert. Jakiś skrót przez środek. Aj, aj, aj. No to jest dokładnie to, co Franek psuł wcześniej. Filmując zauważyłem takie piłki w pół kortu. No to teraz pięknie zawinął rotację. trzydzieści do czterdziestu.
Ale ładna gra jest. Norbert naprawdę fajnie walczy. A, zaskoczył go, zaskoczył go. Ale świetna wymiana. No i tu mamy pięć trzy, czyli sześć dwa, pięć trzy, Franek STĘPIEŃ, Bełchatów. No, porównując same kilometry, jakie przebył Franek, ponad czterysta, no to oczywiście on nie na piechotę, bo inaczej nie mógłby, <laughs> nie miałby siły grać. Ale szacun, szacun. Oczywiście musimy podkreślić, że Franek gra po raz pierwszy w moim turnieju, czyli jest tak zwanym debiutantem. Czyli mamy debiutanta tutaj, walczy o półfinał Pequeńo Bonus turnieju. No, co to jest? trzydzieści zero chyba. No, ładnie. Ten pierwszy wolej wprawdzie w rakietę Norberta, bo Norbert nie biegł, ale drugi już ładnie spasowany. No dobrze to wygląda. Wcześniej oglądałem mecza, me, mecz, mecza, mecz Franka, no to to wyglądało tak różnie. A teraz może niekorzystnie. Ale tutaj, kurczę, całkiem to fajnie wygląda. Robi trochę mniej błędów. Tam pilnujemy czasu, Andrzej. Krzysiek, proszę. Bardzo proszę.
Cześć, Darek.
Tomasz. <laughs> Dzięki, tradycyjnie.
Jak zwykle, tradycji stało się zadość.
Trzymaj się, miło, że byłeś. Zapraszam oczywiście i co? To pograłeś chyba.
Dzisiaj już lepiej, już dzisiaj było lepiej, pograłem.
Pograłeś? O, bo to emocjonalnie lepiej.
No. A powiedz mi, tu można przyjechać w ogóle tak w tygodniu?
Można, oczywiście, że można.
Ile? dziesięć euro to kosztuje, czy ile?
Kurczę, bij zabij, ja nie wiem, ale czekaj, czekaj, jakoś do dwunastej jest chyba sześć, a po dwunastej jest dwanaście chyba, jakoś tak.
Aha.
To godziny, godziny, wiesz, do południa.
Dobra. I za dwa tygodnie znowu jest.
Oczywiście. Jeśli chcesz, to masz, zapraszam.
Do kiedy to jest?
Oh my god, szósty marzec.
Do szóstego marca.
Jak będziesz wychodził, to koło monitora ze zdjęciem...
Ale nie, nie, do kiedy w ogóle są jeszcze? Szósty i jeszcze...
Słuchaj, jak będziesz wychodził, to koło monitora stojącego na, na, na moim barmańskim tym jest taki stojąca jakaś tam wizytówka i tam są wizytówki. Jak wejdziesz na wizytówkę, to tam są wszystkie daty turnieju.
Dobra. Aha.
Bardzo proszę, skorzystaj.
Dobra. Jeszcze raz wielkie dzięki.
Ok?
Cześć.
No problem, trzymaj się. Pa, Tomasz. A co, po meczu, ja? O, game set match. A.